Toksyczni rodzice, część pierwsza. Ja też mam problemy. Wszystko za was robię. Haruję jak wół, sprzątam, robię zakupy. Ale spokojnie, możesz mi wszystko mówić. Co ty chcesz mnie płaczem szantażować? Myślisz, że coś ugrasz w ten sposób? I po co ryczysz? Ja ci zaraz dam powód do płaczu. Póki nie skończysz 18 lat, nie masz żadnych praw. Żadnych. Ja w twoim wieku dostawałem za wszystko systematycznie w pier. I jakoś żyję. Ta twoja depresja to wynika z tego, że masz za dobrze. Za dobrze masz, rozumiesz? Co? Znowu potrzebujesz atencji? No i czego ryczysz? Jeść co masz? Ubrać się w co masz? Dach nad głową jest? No już nie wymyślaj. Doceń to, co masz. Oj, poczekaj tylko, aż wrócimy do domu. Jak nie będziesz mieć czerwonego paska, to na koniec roku szkolnego oddam cię do domu dziecka. Zrozumiano? Skończysz na ulicy, jeśli nie zaczniesz się uczyć. Będziesz siedzieć w tym pokoju, aż to zrobisz. No a co ja tobie niby zrobiłem?